Jebane boty, zawsze ich pełno. Szukam aktywnego warriora do party. Rysio 1 2 3. Stary, słyszałem, że nieźle wypierdalasz na Oli. Kurwa. Jakie party? Random. Git, idę po pochłaniacza. A tu jesteś nobie. Muszę dobić 3-4. Idziemy w party z Zetkiem? Jakie party? Random. Co jest kurwa? Zarich dropnął czy jaki chuj? Szybko sprawdź na mapie. Chuj wielki i dwa bąbelki, idą egzekutorsi. Szybko zagłaz. Ty Tomik Raz i Kermit, chuj z tego, że mają eskrejdy, ale pewnie nie mają buffów. Te w mordy jebane chuje. Zarich jest nasz i wypierdalać. Oho, już się zesrałem. Kurwa zbugowany stridery. Nie szukamy tutaj Zaricha, tylko ojców Krzysia, więc po co te nerwy? Mówcie mi szybko. Synek, bo jak ja cię pierdolnę, to będziesz miał czwarty level death penalty. Co kurwa? Co myślisz, że to twoje nędzne party z Warriorem i elfem pedałem może mi zaszkodzić? A chcesz kurwo stuna? Pochłaniacz po chuj ci peka na takim nobie. Poczekaj, aż się sflaguje. Chyba że nie ma jaj i tego nie zrobi. Co pierdosostrałeś drakonika? Tak, zesrałem się, ale jako honorowy członek egzekutorsów jestem z tego dumny.
A tak naprawdę to Mixtri zgubił tutaj swoją AMK, jak jebał Besoe przed mobem. Zdążył? Nie, dostał kryta za 5k
We are banished.
i dlatego wydropił. Dobra, my kurwa spierdalamy stąd, bo Mixtriego biją gobliny na Talking Island. A ty kurwa co?
Slip past our nets.
Gówno.
Spies. We track a party of Uruk-hai westward.
Wypierdalaj. Bo dostaniesz.
The Uruks are
Dobra, ty nie sraj już. Mam ci teraz kurwo wyjebać z Armor Crasha, słyszałeś pierdos, masz przejebane. Dobra, Gago odpala Gate Chanta i spierdalamy na siege fortecy właśnie tam. Krawcisz mix czy co? Mix mój panie. Kto ten set dostanie? Na pewno nie ty, Dedalu zdrajco.
If the wall is breached, Helm's Deep will fall.
To chuj ci w jajco.
If it is breached, it would take a number beyond
To na chuj ci 50 Nightmare Heavy. Na moje boksy. Jakie boksy? Na te, na które wszyscy robicie i dzięki za matce z klanowego. O ja jebie ty złodzieju. Boksy, który nie ma butów albo rękawic. Michaelu, dla ciebie wyszła klata Foundation. Rozjebiemy tych lotków i runę będzie nasze. Wszystkie RDB będą nasze. Wreszcie będzie Clan Gate i Dungeon. I kryształki S z Afriko. Ale tylko dla mnie. Zresztą wy się o tym i tak nie dowiecie, frajerzy buchacha aksaksanup. A Raptor będzie mi płakał na piemach. Haksaksaksa hehehe. Jebnięty no-lifer. Kto ma największe wojsko botów? Mix 3, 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 Mix 3. Nowy set. Nowa drzewka. Tylko gdzie pochłaniacz i MixEDX? Nowy sztylet. Nowy pas. Nowy shirt, CP. Dark Legion z Heltem? Raptor kazał przekazać i stawić się na siege. Egzekutorsi chcą nam odebrać run i Aden. Co? Nie. Chyba ich pojebało. Kurwa, great penalty w tym Imperialu. Trzeba było expić. Chuja, a nie expić. Co to za głosy? To chyba Szetari całe OB przyszło.
Send for the king. Open the gate!
Siema Raptor. Szetar. Wpadłem z czterema party łuków. Mamy dance Songikowa.
Between elves and men. Long ago we fought.
I kota też oczywiście. Siema Rysio 123. Siema Szetar, ty też na łatwe PvP? Mam Bishopa. Bierzemy cię do party. Aha. No to będzie ogień. Ja pierdolę. Ile zostało do siege? Jakieś 30 sekund. Wariat mówi, że już są na moście. A gdzie Lemrich i Pieprzu? Bronią Aden przed reloadem. Wpadną, jakby było gorąco. Idą z Saborem czy sami? Na razie sami. Padną jak muchy. Ha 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 he he. Bufować suki szybko. Mix strój. Mix strój. Dance songi Kowasap. Ile szajba? 8K. Napierdalać. Szybko jebać ich. Mój target doktor, jebać. Mój target Kermit, jebać. Mój target Waderus, jebać. Mój target petarda, jebać. Zbij mnie na zalota. Dobra. Dance. Songikowi kotek. I na początek Celestial. Tak. 5K, 10K, 16K, 6K, 7K, ja pierdolę, szkoda, że na siege nie nalicza PvP. 5K, 10K, 16K, 6K, 7K. Pieprzu Rich i Lem na hajdzie wrócili za den.
To teraz będzie rozpierdol.
Not alone.
Kowi tańce. Ale to będzie piękne. Jebać to gówno. Aura flash, aura flash, aura flash, aura flash. Jebie bieb pist bieb pist seru jeb pist pist seru jeb jeb jebie bieb pist bieb pist seru jeb pist pist seru jeb jeb jebie bieb pist bieb pist seru jeb pist pist seru jeb jeb jebie bieb pist bieb pist seru jeb pist pist seru jeb jeb. Kuku. Niestety, egzekutorsom nie udało się przejąć runę.